Wypalenie zawodowe może dotyczyć aż 64% z nas. Dlatego powstała taka inicjatywa jak kampania Niewypaleni, która skupia się na przeciwdziałaniu wypaleniu zawodowemu. A dzisiaj pytam uczestników wydarzenia o to, jak zapatrują się na ten problem. Czy pani lub pani jakaś bliska osoba doświadczyła kiedyś wypalenia zawodowego?
Myślę, że tak, wielokrotnie. Na pewno w mojej pracy, gdzie pracuję na onkologii dziecięcej. Wróciłam teraz do Polski, także od paru miesięcy pracuję znowu na onkologii, wcześniej w Hamburgu na intensywnej terapii. Także i tam, za granicą, i tutaj doświadczam jak najbardziej.
Gdybyś mogła dać radę młodszej osobie, która jest przed wypaleniem zawodowym albo jest temu bliska, to jaka by to była rada?
Żeby obserwowała siebie. Bo ja przegapiłam ten moment, plus rodzina, to jest najważniejsze. Więc trzeba rozmawiać, trzeba mówić, opowiadać, pokazywać, co się czuje, nie ukrywać tego.
Żeby nie wszystko naraz, żeby nie być takim multi, że o wszystko, nie? Żeby po prostu tak step for step osiągać to, swoje cele.
Zatrzymać się, posłuchać tego, co my chcemy robić w tym momencie, zbliżyć się do natury.
Żeby podążać własną drogą.
Żeby zrobić sobie listę nie tylko zadań, ale też przyjemności i znajdować na to czas.
No, czym jest najgorsze, to jest stres i złe odżywianie. To też wpływa bardzo na komfort życia.
Żyć swoimi też celami, osiągać swoje cele, właśnie cieszyć się z życia.